Zmierzamy w kierunku kolejnej przepięknej miejscowości nad Zatoką Pucką. Jest to Swarzewo. Swarzewo to bardzo urokliwa miejscowość, którą zamieszkuje ponad 1000 osób, dokładnie 1050. Właśnie jesteśmy przed przepiękną budowlą, jakim jest Sanktuarium Królowej Polskiego Morza w Swarzewie. Jest to chluba tej miejscowości. Swarzewo jest przede wszystkim znane z tego sanktuarium, z pielgrzymek, jakie tutaj przychodzą, z odpustów, które się odbywają. Jest to bardzo ważny kościół, ponieważ ma też przepiękny obraz właśnie Matki Boskiej Swarzewskiej, Królowej Polskiego Morza, który możemy porównać do Jasnej Góry, gdzie on się odsłania na początku każdej mszy, każdego nabożeństwa. Mieszkańcy Swarzewa na pewno czują się bardzo bezpiecznie, czują się zaopiekowani przez Maryję, Matkę Boską, która jest Królową Polskiego Morza. Ale myślę, że i cały powiat, i mieszkańcy gminy przede wszystkim czują się bezpiecznie i są dumni, że mamy to sanktuarium. Jak to miło spotkać mieszkańca Swarzewa, pięknej miejscowości nad Zatoką Pucką w gminie Puck. I jak miło spotkać radnego gminy Puck.
Dzień dobry, witam wszystkich mieszkańców gminy Puck.
Tak. Panie Jarku, co takiego jest charakterystycznego dla waszej miejscowości? Czym możecie się pochwalić?
No, mamy kilka takich perełek w Swarzewie, na pewno sanktuarium Matki Boskiej Swarzewskiej Królowej Polskiego Morza. To nierozerwalnie jest związane historycznie z naszą miejscowością, również odbywające się tam odpusty. Dom Kaszubski, który jest jakby centrum kultury, który od wielu lat służy mieszkańcom jako punkt i miejsce integracji. I parę inwestycji, które powstało już za tej kadencji, czyli między innymi Straż Pożarna, przed którym budynkiem stoimy. Na pewno inwestycja niezwykle potrzebna dla mieszkańców Swarzewa, ale też dla mieszkańców całej gminy i powiatu, bo jak wiadomo, Straż Pożarna na pewno czuwa nad bezpieczeństwem mieszkańców nie tylko naszej gminy, ale również turystów, którzy tutaj licznie w sezonie letnim przyjeżdżają.
Super. Ale też macie piękne miejsce nad samą zatoką. Czy moglibyśmy się tam udać i porozmawiać na ten temat?
Oczywiście, chodzi o Stanicę. Stanicę jak najbardziej zapraszam. Na pewno będzie piękny widok, bo mamy akurat dzisiaj fajną pogodę.
Tak.
Także na pewno możemy się tam udać i sobie na miejscu porozmawiać na ten temat.
Super. No to jesteśmy nad Zatoką Pucką. Urokliwe miejsce, ale jak tak patrzę, Na brzeg, no to widać tu wiele do zrobienia. Jak pan to ocenia?
No zgadza się, no nie będę ukrywał, że zagospodarowanie linii brzegowej w Swarzewie spędza nam sen z powiek i od wielu lat zabiegamy, żeby to po prostu wszystko było inaczej. Odbyliśmy wiele rozmów w różnych instytucjach. Chcemy ten temat na pewno poruszyć w kolejnej kadencji. No mamy tutaj pewne plany. Wiemy, że nie jest to temat łatwy, ale nie jest też temat niemożliwy. Pomysł jest taki. Uzyskujemy projekt zagospodarowania linii brzegowej. Następnie widzimy to w ten sposób, że refulujemy plażę, czyli odzyskujemy tą część linii brzegowej. Wykonujemy zejścia do tej plaży i oczywiście inną konfigurację widzimy również tutaj stanicy tych pomostów, które tutaj sezonowo są wodowane, tak żeby docelowo wykonać kąpielisko strzeżone, którego w całej naszej gminie na tą chwilę niestety nie mamy, mimo że mamy 14 km linii brzegowej, czyli najwięcej ze wszystkich.
Słyszałam, że jest już w tej miejscowości też doprowadzony gaz ziemny.
Tak, inwestycja związana z gazem wykonana jest częściowo. Doprowadzony gaz jest od miejscowości Władysławowo tutaj do ulicy Rybackiej, na której się znajdujemy. I dalsza część realizacji tej inwestycji, czyli rozprowadzenie sieci gazociągowej według firmy, która ma to wykonywać. Zapewnienia mamy, że będzie to zakończone w roku 2025.
No to dobra wiadomość, czyli trzeba tego pilnować i...
Bardzo dobra. Myślę, że będziemy mieli jakieś alternatywne źródło ogrzewania.
Wspominał Pan o Wiejskim Domu Kultury w Swarzewie. Właśnie przed nim stoimy. Proszę powiedzieć, jak tu toczy się życie? Czy...
Tak, to znajdujemy się przed Wiejskim Domem Kultury w Swarzewie. No jest to centrum integracji i kultury w naszej miejscowości, które działa od wielu lat. Miało wielu świetnych animatorów, poprzednich i obecnych. I budynek ten niestety wymaga kompleksowego remontu z tego względu, że dach już z góry cieknie. Są przewidziane na to środki w obecnym budżecie Rady Gminy i myślę, że ten remont dojdzie do skutku, a na pewno ten budynek jest potrzebny wszystkim mieszkańców.
Dla mieszkańców, tak, dla mieszkańców.
Niezbędny jest.
Tak jest. I tym małym, i tym dorosłym.
Tak jest.
<laughs> Dziękuję.